Włączę agregat.
Ogólnie bym pożyczył, dobra.
Na 12 tam załóż. Kreski tu nie widzę. Nie dokręcaj, nie dokręcaj do końca. No dobra, jest tak teraz.
Kręcać?
Tak.
Aż się ten podniósł? Ogólnie pożyczę ten klucz, bo ja tam muszę blachę odkręcić dwa. W tym jedną 50.
Jeszcze żyje jakoś. No, masz tam też 49,5 jest, tak?
Nie pamiętam.
Taka.
Tak, tak. Dlatego właśnie idę, nie?
Tutaj by było mniej więcej to samo. 51. Pieprzona glina.
Jeszcze byś mi powiedział, na jakiej wysokości ma ten zapytać.
Co jest?
To jeszcze byś mi powiedział, na jakiej wysokości ma być ten zakręca.
Co ma być?
Na jakiej wysokości?
No lekko powyżej tej 5 cm. To odmierz sobie tam 5,5 i tak żeby było nad tą firmą, Boże, nad kantówką.
Nie za wysoko, żeby nie było 7.
Czyli 5.
Bo wiesz, tam później zbrojenie, żeby nam nie będzie za wysoko.
5.
5,5, 5,5, no żeby wyszło ponad kantówką.
Tu jak będzie to lekko przekrzywione, to nic nie będzie, nie?
Co?
Jak będzie drut, powiedzmy, nie będzie...
Nie, nie, spokojnie.
Tak jest. Ja to na oko robię.
Na oko to chłop w szpitalu umarł.
A jak tu mi wychodzi to na ścince?
Co?
Jak tu mi wchodzi na docince, to ja będę lepiej cofnąć. Może lepiej to cofnąć właśnie.
Lekko po skosie daj. No co to.
Ale znaczy...
A czemu? Przecież to na tym też może trzymać. Tylko deskę stawiasz za tym i nie ma problemu.
A no dobra.
Bo to i tak musisz przecież ten. A gdzie to ci to wychodzi dokładnie?
Czekaj.
No to tu pójdź centralnie pomiędzy tymi.
To. A, no to i tak dało ten.
No, centralnie na łączeniu daj i tutaj dechę daj za deskami i wszystko, no.
No to jak wiecie to Dobra.
Nie ma problemu. <clears throat> Co po całości?
No linię przeciągnąć.
To możesz przerysować, to będzie łatwiej ci ten.
Ja te same narożniki wziąłem. I mam od tego, tak jak mówiłeś. Cześć chwilę. Tu jest 37.
Zawsze się ustaw się zawsze, wiesz. No i masz od blica z 37,5.
Od tej linii, tak?
Od tamtej.
Od linii jest 37,5, tak?
No.
Gdzie to jest zapisane? A dobra. I 25 w tą stronę.
A w tą stronę masz 40.
Tak.
No.
W tą 37,5, a w tą 25, tak? Tak.
Odtąd. Od brzegu stopy 37,5 i zaczyna się słup.
No. Mhm. A odtąd 25.
25.
No. Nie, 25 to jest słup.
Słuchaj, to najlepiej sobie zrobić tak. Weź sobie, obrysuj to do końca. Przeciągnij teraz ołówkiem.
Jo.
No i drugą jeszcze tu sobie porozrysuj też.
No.
I teraz jak nie wiesz, no tutaj masz zwymiarowane. Jak nie ma, nie wiesz, jak nie jest zwymiarowane, gdzie jest, się zaczyna słup, to najlepiej narysować sobie oś. Czyli w tą stronę zaznacz sobie tu 37,5.
37, tak. No co to? 37,5. Tak.
Mhm.
Z drugiej strony. Tam, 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 tam. No. I możesz sobie tu przerysować kreskę po całości nawet, nie?
A, i teraz...
Bo to będzie lico słupa, nie? A w tą stronę jak nie ma...
Dobra, już wiem, o co chodzi.
No zaraz zobaczymy. Egzamin.
Zobaczymy.
No tak, no to masz... Nie musisz całego rysować, no ale powiedzmy na środku sobie przerysuj.
Na środku tylko, no.
Nie po całości, nie? Ale... Mówiłem, że trzeba było zamieść. Nic nie będziesz widział.
Nic nie będę widział, bo ołówka już nie ma.
No ale... Jak tu nie masz teraz, zobacz, nie masz zwymiarowane tej, to tutaj sobie po środku oś przerysować. Czyli 50, 50 i przerysuj sobie oś.
No i wtedy dopiero te... Ile tam jest, 19 czy coś.
Nie, no zaraz, no przerysuj sobie. <clears throat>
O, panie.
50 najpierw odznacz. I masz, tylko nie rysuj całego, tylko sobie tu zaznacz kawałek, ona takiej...
Co na środku?
No i tam masz oś. A oś, słup się licuje. Zobacz, tak tutaj masz. Słup się licuje z tamtą ścianą, czyli oś jest po środku ściany. To ściana ma 25, to ile za to wysuwasz?
Licuje się, no to 25, da? Czekaj, to na pół. Jak to jest na środku, to właśnie 12,5.
No. No. 12,5 i 40 w tamtą już jest słup masz wyrysowany.
No.
Capiche? No to rysuj. Ja wiesz, tu możesz sobie jeszcze od razu 25 i wyrysować drugą linię słupa.
Znaczy,
No i wtedy tu 12,5, 12,5 i od tego masz 40 i wyjdzie ci słup.
no to jest tylko przełącz.
No.
A, bo 40 jest tu.
40, no, ale 12,5 cofasz, bo on licuje ze ścianą. A ściana, ta oś idzie symetrycznie. No osiowo idzie w ścianie, no.
No 5 D.
Nie ma żadnych przesunięć. Nie?
No dobra.
Rysuj, rysuj, nie wstydź się. Nie. Tu masz 37,5 i teraz weź 25, nie. Rysuj 25 od tego. Od tej kreski 25 słupa, żeby ci już wyszedł beton.
Od A.
Tylko słupa zawsze rysuj z betonem, nie? Tak jak masz wymiar. Nie zbrojenie, tylko...
25, tak.
I z drugiej strony to samo, przerysuj sobie krechę.
Tylko teraz przestrzelić, tak?
No. I też nie po całości, tylko tak, wiesz, no.
No.
Bardziej w tamtą stronę, bo tutaj tylko 12,5 potrzebujesz od osi.
Da. Tu zaznaczam 12,5.
No i od razu 12,5, od razu 40 jako cały słup, nie? Capation? Z jednego ustawienia.
Da, w tą stronę.
Nie.
Mm.
12,5 się zaczyna i stąd.
A.
Na 12,5 ustawiasz na 0 i na 40. I masz słupa.
12.
Poniał?
Jo.
Ale od razu z jednego ustawienia. Wiesz, co mi chodzi.
A.
Rozciągasz taśmę 12, 0 i 40 zaznaczasz i masz. Nie, no dobrze, dobrze robisz.
Czy.
Nie tak.
Nie, od razu.
O, tu 12,5 w osi musisz mieć, a tam 40 zaznaczasz i już masz dwa skrajne obrys słupa.
Mhm.
No i to samo tutaj. Przerysujesz dwie kreski i już masz słupa i będzie wiadomo, gdzie ustawić zbrojenie później, nie?
No.
No. To jest skończone.
Tak.
To jeszcze rano trzeba opianować od razu dziury, nie?
A, i tu jeszcze nie zapomnij. Patrz, tu kawałeczek będzie.
No, patrzyłem też wcześniej, kurwa, mówię, miałem to powiedzieć, żeby tam załatać, a... To weź może jeszcze utnij deski kawałek, zmierz i przybić, bo jutro będzie, wiesz, to tam, to siam, to i jak to w życiu bywa. Się zapomni. Dobra, zbrojenie zrobione, schodki gimnastyki z tym gównem, że masakra. Ale dobra, gotowe. Można betonować prawie. Dobra jest.
Dobra, Rafał, ja tak samo myślę.
No, zbieramy.
To jutro jeszcze raz będę musiał narysować, bo chyba to wszystko było.
Ostatni etap fundamentów. Ten socjalny na hali i garaż. Jutro lejemy, myślę, około 13. O, stop, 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 stop. Kurwa, przewróciło ławę. Pierdolone. Popchnął jebany. Ja dodamy najpierw tu, no. Tutaj na razie, bo wiesz, żeby tej ławy nie przewróciło. No, odmuchamy. Dawaj, dawaj, wibruj to już, bo to jest gęste już. O, idealnie do gwoździa jest, kurwa, dzisiaj mistrzostwo. Mistrzostwo świata do osi gwoździa. <laughs> Adrian, chodź.
Piątek miał więcej energii niż w środku tygodnia.
Może dobrze tam poszalał w weekend z kobietami. W piątek to się chce iść do domu, wiesz, na jakieś walki. Hydraulika działa już wtedy od rana. Tak. No chujowy to wibrator jest, to jest masakra, kurwa.
Słychać było.
Przecież mówię, i to nowy sprzęt jest, mówię. No 50 mm że to powinno jebać tak, że tu woda się powinna na górze robić. Kurwa. A to. A kupuję jakieś dziady, wiesz, łakera czy czego by kupił, to by był inny temat, a. Kurwa się nie chce rozpłynąć. Tam pod zastawką zawinę. O! Jeszcze tu po prawej stronie też. Kurwa, ale idziemy plastelina. Powoli. Dobra?
To jeszcze raz.
Dobra, dobra, wyczepię. Rozwibruj to dobrze. Jeszcze zleci z węży. No dobra. I tak wypchnie chyba i tak, kurwa. Bo za wcześnie.
To może od końca zacznijmy, to niech już się postoi.
Dobra. A to też jest schodek też, nie? Ale chwilę, niech on tam zawibruje, to... Środek, kładę. I niech wibruje, niech wibruje. Naładujemy tu do pełna i przestanie wibrować, dopiero pójdziemy dalej, nie? Dobra. O, kurwa.
Dobra. Tam górę najpierw strzelimy. Czekaj chwilę. Daj lekko do góry. Dobra. Chyba będzie. Będzie rozprowadź tam dobrze. Woli. Dobra. O, kurwa, ale idzie do mnie, nie wibruj, nie wibruj. Wepchnęło wszystko, tu trzeba zagładzić i to, co wyjdzie, tam trzeba łopatą będzie i wrzucić tu. Nie będziemy, bo tu kurwa leci wszystko. Tam jeszcze stopa jest.
Wiem, wiem.
Co? Nie, nie, bo to z dołu i tak trzeba wybrać, bo wszystko wypchnęło tam. I będzie... Siemano. W telewizji będziesz. <laughs> Dawaj wibrator. Ładujemy na pełno do tego, do poziomu tego.
No do pełna.
A. Pusto?
Czekaj, niech odjedzie jeszcze sobie.
Kurwa, wyliczyłem co do łopaty?
O, to jest dzisiaj moja druga taka robota.
Kurwa mać. Coś mi tu za bardzo, za dobrze idzie, kurwa.
To się cieszę, nie?
Nie no, ja za beton nie płacę, to wiesz tam. Trzyma? Egzamin. To zrobię sam od początku do końca.
<laughs> Jeszcze się nie skończyło zalewanie.
Dobrze będzie tam. Śruby na dole to trzymają jak skurwysyn. Kurwa, patrz, co do centa, co do łopaty będzie. Ja pierdolę. Dobra. Uważaj. Trzeba będzie jak nadmiar, to trzeba będzie ściągnąć, żeby było równo pod słupy później, nie?
Ty pomogę resztę jeszcze, nie? Przepompować, tak jak teraz stoi.
Co, weź tam gdzieś tu, żeby mi później szalony tam nie zalało przypadkiem, nie? Albo do środka tam kompletnie.